Wydawnictwo Replika przedstawia Ogień Zagłady. Daniel Komorowski. 1. Hedeby. Flota Ivara dobiła do brzegów Hedeby. Dowódca zszedł na ląd, gdzie został powitany przez zebranych tłumnie Danów, którzy byli ciekawi, jak zakończyła się wyprawa do Birki i Sigtuny, gdzie panował Skallagrim. Każdy chciał poznać historię o odbiciu Eidana. Nie było możliwości, aby się to nie udało. W końcu Bezkostny sam dowodził wyprawą, więc co mogłoby pójść nie tak, skoro zawsze osiągał każdy postawiony przed sobą cel? Ivar stawiał pierwsze kroki na duńskiej ziemi, a zgromadzeni schodzili mu z drogi, ustępując miejsca. Jedni kłaniali mu się, inni poklepywali go po ramionach i plecach. Wszyscy okazywali mu głęboki szacunek, a nawet uwielbienie. Zgromadzony tłum rozstąpił się w pewnym momencie, otwierając drogę przed dowódcą. Oczom Ivara ukazała się biegnąca w jego kierunku Amira, która nie zważając na nic, rzuciła mu się na szyję, kiedy się do siebie zbliżyli. Księżniczki nie interesował ani wynik wyprawy, ani ludzie dookoła. Liczyło się dla niej tylko to, że Ivar wrócił ze Szwecji cały i zdrów. Nic więcej nie miało znaczenia. Wpadła w ramiona ukochanego i złożyła na jego ustach pocałunek pełen miłości. Wróciłeś! Odezwała się, odrywając się od niego na chwilę, po czym jeszcze raz go pocałowała, wywołując szczery uśmiech na jego twarzy. Wśród zgromadzonych dał się słyszeć pomruk zadowolenia, a nawet i lekkiej zazdrości, jaką budził widok zakochanej, pięknej kobiety witającej dowódcę wyprawy. Do ciebie zawsze wrócę, odpowiedział Ivar, patrząc jej prosto w oczy, a jego spojrzenie mówiło, że może być pewna tych słów. Trwali w uścisku, bo choć nie widzieli się zaledwie kilkanaście dni, to już czuli ogromną tęsknotę. Na brzegu pojawiali się kolejno pozostali wojowie, biorący udział w wyprawie, w tym Ubbe i Sigurd, którzy stanęli obok starszego brata, jeden po jego prawej stronie, drugi po lewej. Brakowało Hvitserka i Eidana, dla którego wyprawa się odbyła. Gdzie Eidan? Nie widzę go z wami, odezwała się w końcu Amira. Zadała pytanie, które cisnęło się na usta większości zgromadzonych. Nie rozumieli, dlaczego Ivar wrócił z wielkimi siłami, bez strat, ale jednak bez brata, po którego płynął.
Eidan nas zdradził, odparł krótko Bezkostny, nie ujawniając, jak bardzo go ten fakt zabolał, ani jak bardzo się na nim zawiódł. Ten niewdzięczny gnojek wybrał Skalagrima. Został w Szwecji? Nie chciał wracać? Dopytywała się szczerze zaskoczona księżniczka. Nic z tego nie rozumiem. Mało tego, że nie chciał wracać, to pragnął z nami wojny. Powiedział wciąż spokojnym tonem Ivar, choć w jego oczach można było dostrzec gniew. Chciał z nami walczyć. Nie traktował nas jak braci, lecz jak wrogów. Już nie jest naszym bratem! Wtrącił się Sigurd z nienawiścią w głosie. Był najbardziej zżyty z Eidanem i najboleśniej odczuwał stratę. Obaj byli w tym samym wieku i zawsze trzymali się razem, choć tylko jeden z nich był prawdziwym synem Ragnara. Wyrzekł się nas. I naszego ojca, dodał Ubbe. Tak po prostu? Dopytywała się Amira, którą wielce dziwiły słyszane wieści. Eidan by tego nigdy nie zrobił. A jednak, powiedział Ivar, po czym rozejrzał się dookoła. Następnie cofnął się do łodzi, wszedł na jej burtę i trzymając się liny, zawołał do tłumu: Danowie, wszyscy chcecie wiedzieć, jak zakończyły się walki o Birkę. Otóż wygraliśmy. Flota Skalagrima i posłusznych mu jarlów została przez nas starta w proch. Zakrzyknął, na co tłum zaniósł się gromkimi okrzykami, okazując zadowolenie. Po krótkiej chwili Ivar mówił dalej. Wielki udział w naszym zwycięstwie miał Harald Pięknowłosy z synem Hakonem, którzy wsparli nas swoją flotą, co przeważyło szale zwycięstwa na naszą korzyść. Norwegia znowu została przyjacielem Danii, jak to było za życia mego ojca Ragnara, powiedział dumnie Ivar, lecz w jego głosie można było usłyszeć smutek i nie był on wywołany wspomnieniem o ojcu. Odkupując winy swoje i Eryka, Norwegia poniosła ogromną stratę. Bezkostny powiódł wzrokiem po zgromadzonych. Podczas walk o Birkę zginął Harald Pięknowłosy. Wśród tłumu rozległ się jęk zawodu. Nikt nie spodziewał się takich wieści. Choć Danowie nie kochali Norwegów, to informacja o śmierci ich władcy zasmuciła zebranych. Jak zginął? Zapytał ktoś z tłumu. Od strzały. Chwała Haraldowi! Rozległ się okrzyk, a zaraz po nim trzykrotnie wyskandowano imię Haralda. Niech świętuje z Ragnarem i bogami w Walhali, dodał donośnie Ivar, a kiedy tłum nieco ucichł, dalej zdawał relacje z wyprawy. Niestety nie tylko Norwegia poniosła duże straty. Wyprawa do Szwecji, choć zwycięska, przyniosła nam dużo smutku, gdyż straciliśmy Eidana, którego nasz król, mój ojciec, przygarnął pod swój dach i wychował jak syna.
Eidan wyrzekł się jego miłości, naszych braterskich więzi i wszystkiego, co duńskie. Wybrał Skalagrima i Szwecję. Uznał Danię za wroga, choć dała mu dom, kiedy rodzony ojciec go porzucił. Tłum słuchał przemowy Ivara w skupieniu. Niektórzy kręcili głowami, nie dowierzając jego słowom. Inni życzyli Eidanowi wszystkiego, co najgorsze, gdyż, wyrzekając się Ragnara, zdradził ich wszystkich. Zabiłeś go? Rzucił donośnie ktoś ze zgromadzonych, na co kilku przytaknęło żwawo, oczekując właściwej kary dla zdrajcy. Dla takich nie ma litości. I Eidan, i jego parszywy ojciec Skallagrim poszli na dno, odparł Ivar. Kiedy uciekali, zarzuciliśmy ich łodzie pociskami z katapult. Ciał nie znaleźliśmy. Oby zdechli w wodach Birki, odezwał się Ubbe. Przywieźliśmy wiele złota i srebra, która wypełni nasz skarbiec na bardzo długo. Wszyscy uczestnicy wyprawy otrzymają udział w łupie jako nagrodę za dzielną walkę, dodał bezkostny, a tłum wydał radosny okrzyk na wieść o złocie, jakie miało przypaść wojom w udziale. Część z nich wzięła się za zdejmowanie z łodzi wypełnionych bogactwami skrzyń, którymi były zastawione pokłady. Lecz to później, stwierdził Ivar stanowczo. Teraz dajcie mi się nacieszyć żoną, a wieczorem zapraszam na biesiadę. Będziemy ucztować i bawić się. Musimy wypić za Haralda i pozostałych poległych. Zadowolony z powrotu Ivar ruszył z Amirą przed siebie. Skierowali się do komnat, gdzie po wielodniowej przerwie chcieli nacieszyć się swoją bliskością. Hvitserk popłynął z Antilą do Finlandii? Zapytała męża księżniczka, choć domyślała się odpowiedzi. Tak zdecydował, odparł bezkostny. Wybrał swoją drogę i prosił, żebym go nie powstrzymywał. Chce żyć z Finami zamiast być tutaj ze swoim ludem? Hvitserk ma w tym swój cel i zgodziłem się z nim. Cel? Jaki? Taki, jaki przystoi wielkim wojownikom, odparł tajemniczo Ivar, który choć wolałby, aby Hvitserk powrócił z nim do domu, był z niego bardzo dumny. Zanim bezkostny zdradził Amirze zamiary brata, głos zabrał Ubbe, który szedł za nimi i słyszał rozmowę. Nie powinieneś był mu pozwolić. Hvitserk jest tam zupełnie sam. Nie wiadomo, co go czeka z ich strony. Uwierz w brata, Ubbe. Hvitserk jest zdolny do wielkich rzeczy. Wiem, że nic złego mu się tam nie przytrafi. Dowiem się wreszcie, co zamierza tam zrobić? Zapytała niecierpliwie Amira.
Chcę wyzwać Antilę na pojedynek i zostać przywódcą Karelowów, odpowiedział jej Ivar z lekkim uśmiechem, jakby cel jego brata nie był czymś niezwykle trudnym i niebezpiecznym. Amira przełknęła ślinę na myśl, czego chce się dopuścić Hvitserk. Spokojnie, Hvitserk nie jest dzieckiem i nie zrobi tego pochopnie, dodał Ivar, widząc niepokój malujący się na twarzy żony. Zamieszka z nimi, pozna ich zwyczaje, nauczy się ich stylu walki. Kiedy uzna, że jest gotów, w odpowiednim momencie zrobi to, co jest mu pisane. I mówisz to z takim spokojem? Zdziwiła się księżniczka. Hvitserk tego chce, a ja w niego wierzę. Poza tym bogowie są z nami, więc Hvitserk nie będzie w Finlandii zupełnie sam. 2. Finlandia. W tym samym czasie. Hvitserk siedział na placu w środku osady, przy wielkim ognisku, razem z wieloma rosłymi Finami. Był z nimi Antila, ich dowódca. Choć panował chłód, wszyscy siedzieli na zewnątrz, zamiast schronić się w chatach czy w hali. Ogień nieco łagodził niską temperaturę. Hvitserkowi wydawało się, że jego towarzysze nic sobie nie robią z zimna. Finowie wyglądali, jakby wcale się nim nie przejmowali. Większość była co prawda odziana w futra lub skóry, jednak wojowie mieli je tylko narzucone na plecy. Siedzieli z nagimi torsami, jakby chcieli się oswoić z chłodem. Młody Dan, nie chcąc od nich odstawać, zrobił to samo i rozwiązał rzemienie swojego grubego futra, aby odsłonić pierś. Od razu poczuł przeszywający ból ogarniający całe ciało. Ciepło bijące od ognia na niewiele się zdało, jednak postanowił się przemóc i dorównać towarzyszom. Chciał wytrwać i pokazać Finom, że nie jest od nich gorszy. Plemię Karelowów, którym rządził potężny i niepokonany w walce Antila, miało zahartowane ciała. Przebywanie na mrozie z odkrytym torsem było jedną z lżejszych i mniej drastycznych umiejętności. Przed Hvitserkiem, który zdecydował się żyć pomiędzy Finami, było dużo o wiele bardziej wymagających sprawdzianów. W ognisku, wokół którego siedzieli, wznosił się masywny rożen, na którym ułożone było mięso jelenia. Dookoła roznosił się zapach pieczonego mięsa i Hvitserkowi zaczynało już burczeć w brzuchu. Musiał jednak czekać, gdyż od przywódcy zależało, kiedy wszyscy będą mogli się posilić. Obowiązywała ustalona kolejność. Pierwszy po jedzenie sięgał wódz. Potem przychodził czas na dowódców, później na pozostałych wojowników. Wszystko według ścisłej hierarchii i siły. Mięsa jednak zawsze wystarczyło dla wszystkich, choć dla pierwszych były najlepsze kąski.
Hvitserk poznał już ten zwyczaj i miał zamiar bardzo szybko wspiąć się w panującej wśród Finów hierarchii. Póki co znajdował się gdzieś pośrodku, między dowódcami a wojownikami. Podczas starcia z Antilą, kiedy pierwszy raz wyzwał go do walki o przywództwo, pokazał swoją siłę. Choć przegrał, wsławił się odwagą. Choć powinien wtedy zginąć, teraz kroczył między nimi bez lęku. Drugi raz udowodnił swoją wartość podczas bitwy o Birkę, gdy walczył odważnie, jak przystało na wielkiego wojownika. Tymczasem Antila wstał ze swego miejsca i podszedł do piekącego się mięsa. Dowódca plemienia Karelowów nie był największym z Finów, lecz był dobrze zbudowany, barczysty i miał w spojrzeniu coś, co wzbudzało trwogę. Hvitserk był pierwszym śmiałkiem, który wyzwał go na pojedynek. Choć Finowie nie chcieliby innego przywódcy niż Antila, to młody Dan swoją odwagą zdobył ich szacunek. Antila uciął długim nożem kawał udźca, na który miał największą ochotę, po czym powoli wrócił na miejsce, aby spożyć posiłek. Dopiero kiedy usiadł, pozostali wojowie zaczęli podchodzić do ognia, aby zaspokoić swój głód. Hvitserk, jak gdyby nigdy nic, ruszył za dowódcami i razem z wojownikami zabrał swój przydział. Już niedługo nie będzie mnie tutaj, pomyślał sobie, kątem oka spoglądając na Antilę. Jeszcze trochę i to ja będę dyktował zasady. Przywódca Karelowów spojrzał na Hvitserka, jakby czytał mu w myślach. Syn Ragnara skinął głową, wyrażając w ten sposób szacunek przywódcy, po czym pozwolił swoim myślom płynąć dalej. Jeszcze trochę i zajmę twoje miejsce. Bogowie mi świadkami. Szykuj się, Antilo. 3. Hedeby. Kilka godzin później. Wielka hala pękała w szwach. Mieszkańcy Hedeby przyszli na zaproszenie Ivara, który zapowiedział wielką biesiadę. Wszystkie miejsca przy stołach były zajęte. Danowie i Dunki siedzieli na ławach w ogromnym ścisku. Było ich tak wiele, że pomiędzy nimi nie zmieściłby się już nikt, choćby i najszczuplejszy. Ci, dla których nie było miejsc siedzących, stali w grupach lub pojedynczo. Służba uwijała się, aby przygotować wszystko w ekspresowym tempie. Czasu było mało, lecz udało im się przyrządzić jedzenie i podać na stół. Teraz donoszono ostatnie półmiski z parującym, świeżo upieczonym mięsiwem. Było to nie lada zadanie, gdyż przecisnąć się w tłumie nie było łatwo.
Nadal nie było na biesiadzie najważniejszej osoby, a mianowicie Ivara. Po chwili pojawił się z Amirą u szczytu hali, gdzie obecnie miał swoją komnatę, a tłum zaczął się radować i pozdrawiać go. Bezkostny i jego żona zajęli miejsca przy głównym stole, znajdującym się na podwyższeniu, zaraz przed tronem. Amira usiadła, a Ivar pozdrowił wszystkich i gestem poprosił o ciszę, aby mógł przemówić. Zgromadzeni zaczęli go pozdrawiać ze śmiechem, wkrótce jednak umilkli i Ivar mógł zabrać głos. Nie wiem, czy radujecie się tak na mój widok, bo tęskniliście, czy po prostu jesteście głodni i czekacie, aż powiem, co mam do powiedzenia i będziecie mogli napełnić brzuchy. Zaczął, na co Danowie zanieśli się śmiechem. Przywódca odczekał chwilę i kontynuował, tym razem przybierając poważny ton. W ostatnim czasie zginęło wielu dobrych ludzi. Ragnar, mój ojciec, król Norwegii Harald i wielu dzielnych wojów. Mamy czas wojen. Popłynęliśmy daleko, by odzyskać Eidana, którego miałem za brata, a on, niewdzięczny, zdradził nas i przez niego zginęło wielu odważnych ludzi. Czasami podczas biesiad myślę, że nie mamy czego świętować, bo giną nasi ojcowie, nasi bracia, bliscy, ale potem sobie uświadamiam, że dostali to, do czego dążyli przez całe życie. Zginęli w walce, z mieczem i toporem w ręku, a teraz piją i bawią się z Odynem, Torem i innymi. I dziś, choć niektórym towarzyszy smutek spowodowany utratą bliskich, radujmy się, bo przed nami kolejna wyprawa do Northumbrii, gdzie zakończymy pomstę za mego ojca Ragnara. Jedźcie dziś i radujcie się. Pijcie za tych, którzy polegli, aby uczcić ich pamięć. Pijcie za swoich bliskich, za przyjaciół, za Haralda Pięknowłosego i jego wojów, którzy zginęli, udzielając nam pomocy. Radujcie się, bo oni świętują teraz w Walhali, opowiadając z dumą o swych czynach. Oni są szczęśliwi. Bądźmy i my, powiedział Ivar, sięgając po róg z miodem. Wzniósł go i zakrzyknął: Skul! Zgromadzeni odpowiedzieli gromko, aż zatrzeszczały ściany pomieszczenia. Teraz biesiada rozpoczęła się oficjalnie. Potrawy zaczęły znikać ze stołu. Danowie rozpoczęli zabawę. Szkoda, bracie, że Hakon nie przypłynął tu z nami, odezwał się Ubbe, siedząc obok Ivara, po czym beknął głośno. Biesiada trwała w najlepsze i zdążył już przechylić wiele rogów z miodem. Przydałoby mu się świętowanie, żeby nie myśleć o Haraldzie. Nie miał na to chęci i tyle. Zapraszałem go przecież. Załamał się śmiercią ojca, nie ma mu się co dziwić, odezwała się Amira, stając w obronie Norwega. Odprawiliśmy pięknowłosemu ceremonię na morzu, po której Hakon zdecydował się wracać. Jego wybór, bracie, dodał Ivar.
Więcej miodu dla nas, odparł Ubbe, wzruszając ramionami, po czym napełnił sobie róg ulubionym trunkiem. Jego strata. Dla Ubbe biesiada chyba niedługo się skończy, zwróciła mężowi uwagę księżniczka, odnosząc się do stanu trzeźwości jego brata. Nie ma mocnej głowy, co zrobić? Zażartował Ivar. Pójdzie spać i tyle. Chyba uśnie na stole, zaśmiała się Amira. Mam tylko nadzieję, że ty tak nie skończysz. Ja skończę dzisiaj inaczej. I to nie raz, odparł bezkostny, spoglądając przy tym lubieżnie na żonę. Jeszcze nie raz mówisz? Dokładnie, przyznał Ivar. A pierwszy raz nastąpi już za chwilę, dodał, po czym wziął Amirę za rękę i wyprowadził ją z hali. Puścił żonę przodem, a wchodząc do komnaty ściągnął koszulę, po czym podszedł do Amiry. Objął ją w pasie i przyciągnął do siebie, by zaraz pocałować w usta. Amira odwzajemniła pocałunek i z zamkniętymi oczami pieściła jego wargi. Po krótkiej chwili bezkostny wziął księżniczkę na ręce i położył na łożu, które było kilka kroków za nią. Delikatnie ułożył ją na futrach i nie odrywając ust, podciągnął jej niebieską suknię, odsłaniając intymne miejsca i jędrne piersi, które zaraz zaczął pieścić, coraz bardziej podniecając swoją kobietę. Niedługo potem rozpiął spodnie, a Amira jęknęła, kiedy połączył się z nią w miłosnym uniesieniu i zaczęli się kochać. Kolejny, nie ostatni jeszcze raz tej nocy.